Jeśli po 1 grudnia 2016 roku odkryliście, że macie zablokowany dostęp do własnych pieniędzy w banku, to jest duże prawdopodobieństwo, że nie złożyliście w terminie tak zwanego oświadczenia FATCA. I już Wam tłumaczę przede wszystkim, jak dostać się do swoich własnych pieniędzy i szybko to odkręcić, a po drugie, co to w ogóle jest FATCA i czemu nas to dręczy. Zacznijmy od najważniejszego, czyli jak dostać się do swoich własnych pieniędzy. Nie ominie nas po prostu ten obowiązek. Trzeba złożyć oświadczenie FATCA. Teraz trzeba je złożyć, kiedy jest już zablokowane konto, więc mamy tak naprawdę dwie drogi. Jak zadzwonicie spanikowani do banku, to powiedzą Wam to samo, co ja teraz. Trzeba złożyć oświadczenie FATCA drogą elektroniczną albo normalnie na papierze dostarczyć do banku. Można listownie, co jest trochę głupie, bo długo trwa i w ogóle. Można po prostu udać się do oddziału, na miejscu to wypełnić bardzo szybko i mamy to. Oczywiście lepiej jest to zrobić łatwiej w bankowości elektronicznej, z tym, że każdy bank ma to gdzie indziej umiejscowione. Wiecie, jak to jest w bankowości elektronicznej. Ja mam kilkadziesiąt kont i wszędzie to jest zupełnie inaczej. Raz jest we wnioskach, raz w dodatkowych rzeczach, raz w innych, raz po prostu jakiś pop-up Was ściga przy logowaniu, więc każdy gdzieś to może znaleźć, można podpytać się telefonicznie, gdzie w ogóle znaleźć to w bankowości elektronicznej. I jak już to wypełnicie, to banki zarzekają się, że do 3 dni trwa cała procedura i bez problemu macie odblokowane własne pieniądze na rachunku. Fajnie, że banki deklarują, że procedura jest szybka i że mogą to nawet załatwić czasem 24 godziny, a te 3 dni to tylko tak na wszelki wypadek. Ale warto się zastanowić, jak do tego w ogóle doszliśmy, że nasze pieniądze na naszych rachunkach mogą być zablokowane, bo nie złożyliśmy jakiegoś oświadczenia, które w sumie związane jest z Urzędem Skarbowym, ale w USA. FATCA to taka regulacja prawna, która bardzo mądrze brzmi, jak rozszyfrujemy ten skrót, muszę się wspomóc. Foreign Account Tax Compliance Act. Dokładnie, to jest FATCA i to jest regulacja, która ma na celu uszczelnić system podatkowy, oczywiście nie polski, tylko amerykański. I Amerykanie poprosili między innymi Polaków o to, żeby poprzez swoje instytucje finansowe udostępnili Amerykanom dane o potencjalnych ludziach, którzy oczywiście mogą gdzieś tam kantować na podatkach. To tak w dużym uproszczeniu. Czyli o tych, którzy mogą omijać amerykański system podatkowy, trzymając pieniądze na przykład na polskim rachunku bankowym albo maklerskim. No i wszystko fajnie, tylko że to działa tylko w tę stronę i jeśli nie złożymy tego oświadczenia, to możemy mieć zablokowane konto, bo amerykański urząd skarbowy chce się czegoś dowiedzieć. To jeszcze przypomnijmy sobie, kogo właściwie to dotyczy. Kluczowa tutaj data to 30 czerwca 2014 roku. Jeśli przed tą datą zakładaliśmy jakieś konto, rachunek maklerski i tak dalej, to raczej nie powinniśmy mieć problemu z FATCą, no chyba że mieliśmy na saldzie rachunku powyżej 50 tysięcy dolarów, wtedy bank może poprosić o takie oświadczenie. Kluczowy później czas to jest między właśnie 30 czerwca 2014 roku a 30 listopada 2015 roku. To jest ten kluczowy czas, kiedy zakładaliśmy jakiś produkt finansowy, wtedy instytucje będą nas prosić o oświadczenie FATCA. No i dalej obowiązuje jeszcze ta równowartość lub wyżej niż 50 tysięcy dolarów. No i po 1 grudnia 2015 roku, nawet jeśli tego nie zauważyliście, to raczej w każdym wniosku była już informacja o tym, czy jesteś rezydentem podatkowym, czy jesteś podatnikiem USA i tak dalej, i tak dalej, więc to już powiedzmy jest za nami. Ja sam w tym roku założyłem kilka nowych kont do mojej kolekcji produktów i też zawsze już pojawiało się to pytanie, czy jesteś związany podatkowo z USA i tak dalej, i tak dalej. Inna sprawa to jest efekt skali. Bo no mamy, ile mamy tych Polaków, trochę ich jest, większość jest jednak w jakimś tam stopniu ubankowiona, nawet jeśli mocno z tego nie korzysta. W skali banków dobrym przykładem, który przytoczył Business Insider, jest ING Bank. ING Bank, jeden z większych banków w Polsce, przyznał się, że to dotyczy mniej więcej 18 tysięcy klientów banku. Czyli oni muszą złożyć oświadczenie FATCA, musieli do 1 grudnia, jak nie złożyli, to zablokowano konta. I zablokowano, uwaga, 830 rachunków. Czyli domyślam się, że w skali całego kraju mówimy tutaj raczej o tysiącach, nie o dziesiątkach czy setkach tysięcy. No jakby nie patrzeć, taki niesmak finansowo-dyplomatyczny nieco pozostaje, bo cała regulacja i cała zabawa w składanie oświadczeń działa niestety tylko i wyłącznie w jedną stronę, to znaczy my musimy coś zadeklarować, że nie oszukujemy i tak dalej, a właściwie, że jesteśmy rezydentami lub nie, jeśli chodzi o kwestie podatkowe, i te dane są przekazywane Amerykanom i ten kanał komunikacji jest tylko w jedną stronę. Mam nadzieję, że ten film pomógł tym, którzy faktycznie znaleźli się w sytuacji zablokowanych środków na rachunku. Bardzo im współczuję i wyobrażam sobie to wkurzenie, że tak naprawdę uszczelniając amerykański system podatkowy, ja jako klient mógłbym mieć zablokowane środki na moim własnym rachunku w polskiej walucie, w polskim banku, bo nie złożyłem wniosku. Mam nadzieję, że dowiem się kiedykolwiek, co otrzymaliśmy my jako Polacy w zamian, bo akurat nie dotarłem jeszcze do tej informacji. Jak na pewno dotrę do tej informacji, to nagram o tym film, a jak zasubskrybujecie kanał, to się dowiecie o tym filmie. No i to by fajnie w ten sposób działało. Trzymam kciuki za wszystkich, którym zablokowało konto, żeby jak najszybciej to odblokowało i żebyśmy więcej takich problemów nie mieli. A więcej o finansach i tego typu cudach ustawowych, no, na DoradcaTV.